Dziesięć kroków na wprost. Marsz! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru. Marsz! Do przysięgi. Ja żołnierz wojska polskiego przysięgam. Ja żołnierz wojska polskiego przysięgam. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Stać na straży Konstytucji. Stać na straży Konstytucji. Strzec honoru żołnierza polskiego. Strzelec honoru żołnierza polskiego. Standaru wojskowego bronić. standardu wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny. Za sprawę mojej ojczyzny. W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. W potrzebie chwili własnej, ani życia nie szczędzić. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.